Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Jade Empire, dalej w rozdziale szóstym i dzisiaj będziemy bronić lamentu i bronić siebie przede wszystkim. Prze- musimy przetrwać i skopać dupę naszemu mistrzowi Li, właściwie Sun Li już teraz. <laughs> Dobra. Mm. Więc tak, teraz jesteśmy lisicą. W sumie trochę dziwne, bo wydawało mi się, że wcześniej wybierałam gwiazdę zaranną, no ale może to działa jakoś odwrotnie, bo w sumie i tak obie są tutaj. I Gwiazda Zaranna mówiła tu coś o broni jakiejś schowanej, jakichś skarbach. Tutaj jedynym miejscem, jak patrzyłam na tą mapę, które mamy oprócz mostu, jest ta fontanna lamentu, więc przypuszczam, że tam musimy szukać. No tu chyba nic więcej za bardzo nie ma, jeśli chodzi o miejsca. A, więc tam chodźmy. Czy tu coś da się zrobić? O! Wow! Okej, to było niespodziewane. Ostrze złamanej gałęzi.
There isn't time to talk. We have to look. I doubt there would be more than the chest we've already found this far away from the temple.
Hmm.
Let's go make sure Kang hasn't been distracted.
Okej, czyli ona mówiła o jakichś skarbach, ale ostatecznie jest tylko <laughs> jedna skrzynia z bronią. Ale przynajmniej będziemy mieli jakąś dobrą broń. Tylko że ona nie ma w ogóle skupienia, więc nie mam pojęcia, jak ona będzie walczyć. No ale dobra, zobaczmy. Dobra, mamy Kanga.
I have to wedge the casks of dragon powder under the bridge. The Lotus Assassins are sure to come up that pass any minute. Keep them from this end of the bridge. Here they come! Hold them off! I only need a minute.
Okej.
Try not to break a nail, Princess.
Okay. Aha, ale to jest dziwne. Ale ta perspektywa jest straszna. W ogóle nie wiem, co się dzieje, halo. Czemu ona w jakąś dziwną stronę? W ogóle ja idę... Nie, nie wiem. Naprawdę nie wiem, jak ja nią steruję, nie? To, ten, te kierunki są tutaj jakieś pokopane. Dobrze, że przynajmniej się leczyć mogę. Dobra, już. God damn it, Kang. Mm. Dobra, ale kosmiczna jest ta perspektywa. No Kang, rób coś.
La nuts and bolts! One of the fuses came Loose. I need another minute, or two.
Super, Kang! Dzięki. Właśnie, hurry up. O Jezu, czemu oni strzelają ogniami? My goodness. No, weźcie tego. Dobra. Tu kolejny. W sumie i tak mamy łatwy poziom trudności, więc jest przynajmniej o tyle lepiej. Boże, oni się teleportują jakoś. To jest oszukane. No, już?
It's done! Get away before it explodes! The fuse is a short one.
Hmm, kabum.
It will stop the main force, but flyers don't stop at bridges. Our friends at the temple may have only gained a few minutes.
No, przynajmniej tyle. To jest jakiś płonący golem, co tam stoi teraz. Jeszcze będzie nas rzucał czymś. Dobra, coś jeszcze?
You handle yourself pretty well for a spoiled and coddled noble.
High praise from a farm girl.
At your Highness's service. We should get back to the temple. Lead on, I'll be right behind you.
Mm, rozumiem, że nie pogadamy więcej. Wróć do świątyni. No dobra. Może zapiszemy grę. Tak na wszelki wypadek. Hmm, świątyni to chyba tędy, tak. Do wewnętrznego dziedzińca.
Damn it, they've given us a few minutes, all right. Dawnstar and the princess did their job too well. That's better.
Just shut up and get ready.
Mm. Mm. U-u. Czy teraz będę wichrem?
Now that's a big one.
Oby nie.
Finally, a worthy fight.
No nie!
This is a good fight!
Ale ja nie umiem wichrem. On jest taki toporny. Boże, czemu ja muszę z nim, ach, nim walczyć?
You're going to regret that.
Aha, bo ten mu daje w ogóle styl pijanego mistrza. Świetnie.
I, I think we should go back to the temple. And quickly, before those flyers drop more Lotus Assassins.
More is good. Let them come.
But we'd be safer in the temple.
We're safer if I destroy the enemies they send. I prefer an active defense.
<laughs> Super. Aha, dostałam punkty. A, obroń lament przed wojskami Sanli. Codzienne przypomnienie. Ponieważ ciągle zapominam, gdzie wszystko położyłem poprzedniej nocy, zapisuję dla siebie tę listę pytań, by łatwiej mi było dojść do siebie <laughs> rano. O mój Boże. Czy masz przy sobie swoje topory? Jeśli nie, to zapewne nie żyjesz. <laughs> Super. Czy widzisz swoje ubranie? Czy masz je na sobie? Jeśli nie widzisz w pobliżu swojego ubrania, to pewnie nigdy go nie znajdziesz, więc nie marnuj czasu na szukanie. Jeśli naprawdę potrzebujesz coś na siebie włożyć, to weź to, czego potrzebujesz z najbliższego trupa. Czy jesteś w łóżku? Czy ktoś jest w nim z tobą? Nauczyłem się na własnych błędach, że spanie z kimś w jednym łóżku prowadzi do kłopotu. Zabierz ubrania i cicho wyjdź. O matko. Czy w okolicy jest ktoś żywy? Nie dziw się. Film czasami urywa mi się, zanim zacznie się zadyma. Ponieważ ludzie w okolicy przez jakiś czas zapewne nie będą w nastroju na rozróbę, najlepiej będzie ruszyć w drogę i poszukać innego miejsca na postój. Masakra. On też, on jest bardziej zły, ale ma taki, tak pośrodku bardziej ten. Ale niby nie mają żadnych technik ani nic, to jest taka lipa trochę. Dobra, to co ja mam robić właściwie? Sześć. Czemu pokazuje mi sześć? Mam wrócić?
That racket is distracting me from the cries of my enemies. Sky better have a good reason for ringing that bell.
<laughs> Kilku zabójców Lotosu musiało się jakimś cudem przemknąć obok nas. Sprawdzę to.
I have let no one pass. Not with all their parts, at least. You go. I'm having too much fun here. Ah ha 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 ha! Come to my axes, all of you!
<laughs> Boże. A, mogę wrócić do swojej postaci? Czułam się nią lepiej.
Good, you are here. The trap is set, the signal sent. It's all up to you now.
Okej, a co mam robić? Pułapka, sygnał, czy ja o czymś zapomniałam?
No, this is something I couldn't tell you about. Please, give me a chance to explain. You'll like what I have to say, I hope. I was approached, once or twice. The Lotus Assassins offered much, even the chance of returning my daughter.
Okej.
But I assure you I did not plan to betray you. You showed me that the world, my life, is not as pointless as I once thought. My daughter is long dead. Their offer only shows how desperate you have made them.
Hmm. Czemu nie powiedziałeś mi o tym wcześniej? Mogłam się przygotować. Cieszę się, że mi ufasz, ale oni nadal zamierzają zaatakować z zaskoczenia. Jeśli odrzuciłeś ich ofertę, czemu nadal planują atak? Hmm, może to.
I let them think I agreed, but hear me out. I couldn't risk that someone else in the group was also tempted. They might tell Death's Hand the plan was discovered.
Hmm.
This is a chance to isolate the leader of the troops. Death's Hand thinks that he and a group of assassins will enter the temple unopposed. But I have a surprise. I set traps. Remember how I asked Kang for some of his explosive casks? The assassins will be destroyed, and Death's Hand will be yours alone.
E, więc zajmę się osobiście ręką śmierci, kiedy jego armia zostanie zgładzona. To mi się podoba. Czemu nie wysadzimy ich po prostu w powietrze, a wszystkich włącznie z ręką śmierci?
From what I have seen, he is stronger than that. If he is damaged by the blast, good. But you are the one meant to fight the power behind him.
Hmm.
He's an arrogant one. I doubt he'd consider the possibility that my loyalty to you would be stronger than my fear of him. The bell was the signal. He'll be here. Thank you for this opportunity, by the way.
Okej.
I could never face Death's Hand myself, but I want to make him pay for thinking I would be so weak. Use my daughter against me, will he? Make him hurt.
Mm. Wściekłe niebo.
Very good, Sky. You have proven a useful tool.
Dzień dobry.
Guess again, you slab of rot.
<laughs> Uuu.
That should soften him up.
Ciekawe, jak on to uruchomił.
I may not be able to fight him while I'm wounded, but at least I did this. I'll go warn the rest.
No jestem ciekawa, jak, jakim cudem to zadziałało. Za pomocą magii? Nie wiem. <laughs> Jakieś dziwne rzeczy.
You have a better grip on your fellows than my master thought. The plight of a dead child is difficult motivation to resist.
A, to nie żadna kontrola. Ty rządzisz poprzez strach, ja poprzez lojalność. Li potrafi wykorzystać taką motywację, dziecko stanowi tylko wymówkę. Mam więcej niespodzianek, książę ginie. Czy ja cię przypadkiem już raz nie pochowałam? <laughs> O matko. Dobra, nie będzie to.
Fear is all that is needed for the masses. That is why I exist. I am the will of the Emperor. I am Death's hand. Sun Li commands that you die. I must obey.
No oczywiście, że musisz.
The will of the Master guides me. The strength of the dragon empowers me. I cannot be defeated. I must obey.
Więc walcz, jeśli musisz, ale nie zdołasz mnie pokonać. Ty i twój mistrz zbyt wiele mi już odebraliście. Czas z tym skończyć. Jesteś pustą skorupą, cieniem. Zobaczmy, na ile cię stać. Okej.
You know nothing about me, about what I endure. Your fists will not defeat me, not while I must obey.
Dobra, dobra. Aha, on jest niewrażliwy na golema, tak? Nie, jest. Dobrze. Ała! Czy ja jestem... Nie wiem. <laughs> Kto tu jest niewrażliwy? <laughs> Jej! Dostałam nawet poziom.
Hmm. You refuse to see it, don't you? You must know who Death's Hand is by now, but what he is defies you, defies your skill. He is more than Sun Kin ever was. Sun Hai linked him to the stolen power of the Water Dragon and bound him to my armor to taunt me, an unrelenting, unbeatable force that wore the face of my betrayal. Now he is mine.
Hmm, to on go ożywi z powrotem? <laughs> Mistrzu Li, posłuchaj mnie, to nie musi tak wyglądać. Twoje słowa mnie nie przestraszą. Wiem o tobie wszystko, nawet więcej niż ty sam. Wiele się dowiedziałam, Li. Przede wszystkim dowiedziałam się, że męczy mnie gadanie.
Do you appeal to my good nature, my conscience? There is no malice in my actions, no lust for glory. I did what had to be done.
I had no choice. My brother had no restraint. A world under his heel would be chaotic and violent. I will bring order. I will ensure that everyone is safe within their roles.
Hmm. Skąd mam mieć pewność? Świat nie jest aż tak okrutny. Twoje dziecko żyje. Uuu. Dowiedziałam się, co się stało z twoją rodziną. Używasz ich wspomnienia, by to usprawiedliwić. Twoje dziecko żyje. Hmm.
What foolishness is this? Death has addled your senses. You bring up memories that are mine alone to bear, and then you claim that they are false?
<clears throat>
I will not hear this. Your tongue profanes a place in my heart where no one is permitted.
Zu miał ją zabić, ale ją oszczędził. To Gwiazda Zaranna. Kryjesz swoją ambicję za uczuciami. Cóż, Gwiazda Zaranna jest twoją córką. No, tylko nie mamy żadnego dowodu za bardzo, więc nie wiem, czy on nam tak uwierzy.
<laughs> You are truly speaking nonsense. Dawnstar? Ridiculous. But you have no doubt. Your voice is unwavering. You believe this with all your being.
I co, i to wystarczy?
You force my hand. I must picture her, unblinded by strategy or hate, and consider what it would mean if she truly were my child. I must answer, it does not matter.
Aha. Dlaczego nie? Udało ci się uniknąć śmierci, która wywołała to wszystko. Bogowie jednak nie są tak surowi. Wiedziałam, wspomnienie twego zamordowanego dziecka było tylko kolejnym narzędziem, które miało dać ci władzę. Hmm.
If I had the emotions you think I should, I would have defended her or died at her side. But her death had no real meaning to me, so neither does her life. I am forced to confess that my first feeling was not sorrow at her loss, but anger at my brother for destroying my possessions in so petty a manner.
Super.
In the end, it changes nothing. I intend to make the Empire a better place. As a god, it will be a simple matter. Arise, Death's Hand! You are bound to this power, and you will not stop until this fool is dead.
Nie, ja będę z nim walczyć do śmierci. Ale swoją drogą, bardzo ciekawe jest to, co on y, nam mówi. Y, bo w sumie to nie są takie zwyczajne dialogi, w sensie, że faktycznie mogłoby to na niego zadziałać emocjonalnie i nie wiem, moglibyśmy się spodziewać takiego dialogu, że albo powie, y, że Boże, masz na to jakieś dowody, jeśli masz to, mm, nie wiem, w jakiś sposób podziała to na niego emocjonalnie, albo y, faktycznie powie, że no nie wiem, Że, że mi nie wierzy i że to na pewno nie jest prawda. Ale dostaliśmy dialog, że tak naprawdę dla niego to nie jest istotne, czy ona przeżyła jako dziecko, czy nie. Jest, bo tak naprawdę on był zaśle- on jest zaślepiony cały czas tym, tą wizją władzy i bycia, e, nie wiem, chęci naprawienia jakby, powiedzmy, według niego, e, całego tego nieporządku, który wprowadził jego brat, e, i sprawienia, że, że wszystko będzie, nie wiem, bardziej naturalne. Ale <laughs> myślę, że jego wizja naturalności też jest zupełnie inna niż wizja wszystkich innych, więc to jest takie... To jest niesamowite to, że on jakby, że tutaj właściwie nie ma takiego rozgraniczenia na dobro czy zło, tylko właśnie jest taka mieszanka, takie odcienie, odcienie szarości, że, że właśnie on tak jakby chciał dobrze, ale ponieważ wszystko to, wydarzy, to, co wydarzyło się w jego życiu, to w jakiś sposób go ukształtowało, że on nie do końca dobrymi sposobami do tego dąży. To mi się strasznie podoba w tej grze. Wszystkich wykorzystujesz jako mniszka dusz, mogę ci odebrać rękę śmierci. Ja też mogę używać tej mocy Li i mogę ją kształtować bez amuletu. Pięści są bezużyteczne, skoro możesz go uleczyć. Zwrócę przeciw tobie jego ducha. Ty mnie uczyłeś, czy przegrałabym z kimś, kogo już pokonałam? Jestem mniszką dusz. Możemy spróbować użyć intuicji. Nie wiem, czy to pomoże, ale to możemy zapróbować.
You have learned much about your heritage as a spirit monk, but you missed the most important lesson. They are all dead. Their skill did not save them.
Ale nie jest napisane, czy sukces, czy nie.
Do you intend to rescue Death's Hand? Perhaps you think you can appeal to his conscience, to the remnants of kin that swim in that helmet.
Hmm. Pomogę Sankinowi stawić opór, wiążąc go ze sobą. Potem go uwolnię. Kin został przemieniony w rękę śmierci po tym, jak go opuściłeś. Oddam mu jego prawdziwe oblicze. Ratować go, zamiast tego zwrócę go przeciw tobie, o matko. Nie, dobra, chcemy go uwolnić.
Will you? Even if you could, I believe you would find it difficult to release so valuable a tool. Come then, pit your will against mine.
Ja to nie ty.
Take him if you can.
<laughs> Oh my gosh. Ja muszę coś robić? Chyba nie. Ona chyba sama. No dobra. Jakieś fioletowe światełka.
Aha, to ja... Dym... Mój Boże. Aha, bo ja walczę... O nie! O nie! Ja walczę tym kinem. Mm. O mój Boże, czekajcie. O, dobra, dało się. <laughs> Ale kosmos.
Enough! You have cut the strings to my puppet, but you will know defeat soon enough.
Mm.
I grow closer to the heavens by the minute.
Tak, tak. Oczywiście.
Take this corpse. See if you can throw away such a useful tool. I will face you at the height of my power, in the heart of my empire. Your master awaits you, child.
<laughs> To urocze.
Please, let me rest. Let my spirit finally have some peace.
Uspokój się, wyzwolę cię z tego więzienia. Czy zasługujesz na spokój? Później zostałeś zniewolony, ale pomagałeś w ataku na lament. Mistrz Li ma rację, ręka śmierci jest zbyt użyteczna, by go się pozbywać. Mm. Ja jestem ciekawa, czy w takim razie on by dołączył do naszej drużyny, bo mm, nie wiem w sumie. Nigdy nie doszłam do tego etapu złą postacią. No ale wyzwalamy go.
Your master is diminished with my loss, even if he does not admit it. Thank you, Spirit Monk, for letting me rest.
Mm. Au. Oh my god. <laughs> W odpowiednim momencie. Otrzymałeś ścieżkę otwartej dłoni. Co ja otrzymałam? Co? To jest jakiś klejnot? Nie ogarniam.
Okej, wszyscy są na dole. Nie mogę rozdać punktów nawet. <laughs>
We are victorious, but how long will this peace last?
The day already drags like an overloaded ox. Our enemies should be more efficient.
I do not shy from meaningful combat, but eliminating your boredom is not a worthwhile cause to fight for.
Oczywiście.
If there's no wine, there should be fighting. That's the way of things for a warrior.
E, mam nadzieję, że wszyscy się otrząsnęli po walce.
We should not take much longer to lick our wounds, even if the victory was ours. No doubt the enemy awaits us.
O.
Kukawuk takti yir. Wapanir nisa irkai.
Wysącza. <laughs> Oh my god. E, nikt nie czeka, wyruszamy natychmiast. Porozmawiam z każdym z was, zanim wyruszymy. O, właśnie.
A good idea. It will allow for some adjustments to the marvelous dragonfly. The landing here was rough. I will ferry whom I can for an initial assault. Give me a few moments. We will leave at your command when my work is done.
<laughs> Oczywiście.
Could we speak before we leave? I have concerns.
Tak, pewnie wszystkich coś trafi. Dobra, ja bym chciała rozdać punkty. Halo. Mm. O, to jest rozdział siódmy już. E, Okej. To ja myślałam, że dopiero jak dolecimy na miejsce, um, w którym koszt wojny zostaje podliczony, dochodzi do konfrontacji z mistrzem i rozstrzyga się los cesarstwa. Zaszłaś daleko, z przygranicznej szkoły do ruiny lamentu. Teraz los cesarstwa zależy od decyzji, które podejmiesz. Cesarz Sun Li, osłabiony stratą ręki śmierci i klęską oddziałów oblężniczych, przygotowuje się, aby stanąć z tobą do walki w pałacu. Tak, to już jest ostatni rozdział. A najpierw rozłożymy punkty. Tylko chciałam zobaczyć, dobra, w życie może pójdziemy. Poziom dwudziesty czwarty. dwadzieścia sześć punktów. Dobra, możemy w tego golema dać. Co my tu jeszcze mamy takiego fajnego? Dobra, niech będzie to na maksa. Nie wiem, co tu jeszcze. Dobra, konia demona też możemy wcisnąć. Sześć punktów ostatnie. <laughs> Prawdopodobnie. Wróć do pałacu.
Okej. W takim razie zapisujemy grę i będziemy tutaj kończyć, a w kolejnym odcinku najpierw pogadamy z wszystkimi <laughs> oczywiście i e, później wrócimy do pałacu i rozegramy ostateczne e, decyzje, ostateczne walki um, i będziemy kończyć grę. Tak, moi drodzy. <laughs> E, jestem ciekawa, ile nam odcinków z tego wyjdzie, bo w sumie nie wiem, na którym teraz <laughs> jesteśmy za bardzo. E, ale mm, wcześniej myślałam, że wyjdzie około stu, ale chyba, chyba nie zahaczymy o setkę, a raczej mniej. E, także to jest w sumie ciekawe. <laughs> Ta gra nie jest w sumie aż tak długa, jak mi się wydawało wcześniej, że była. Niektóre rozdziały są tutaj bardzo krótkie. Um, no dobrze, w takim razie to by było wszystko z mojej strony. Ja dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i oczywiście zapraszam do kolejnych odcinków, w których będziemy kończyć grę. Trzymajcie się ciepło i pa pa!